Dzień dobry wszystkim, z tej strony Wiktoria, a dzisiaj zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmu na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam przyjść do Was z wrap-upem, czyli podsumowaniem czytelniczym stycznia. Co prawda wcześniej nagrywałam ostatnio przeczytane, ale stwierdziłam, że chciałabym spróbować z czymś nowym, a poza tym myślę, że w ten sposób mogę trafić do większej ilości ludzi, więc może bez zbędnego przedłużania przejdźmy do podsumowania. W styczniu przeczytałam sześć książek, może nie jest to jakaś ogromna liczba, natomiast ja czytam naprawdę wolno, więc jestem całkiem zadowolona. Na pewno przeczytałam jedną literaturę piękną, kilka klasyków, literaturę młodzieżową, a także literaturę faktu, także już pokazuję. I pierwszą książką, którą udało mi się przeczytać w styczniu, była Czarodziejska góra Thomasa Manna w przekładzie Józefa Kramsztyka w przypadku tomu pierwszego oraz Jana Łukowskiego w przypadku tomu drugiego. Jest to książka, którą czytałam chyba ze sto lat, przynajmniej mam takie wrażenie, natomiast jestem z siebie niesamowicie dumna, że udało mi się ją skończyć. Opowiada historię dwudziestotrzyletniego Hansa Castorpa, który przyjeżdża do Szwajcarii, do takiego sanatorium Berghof wysoko w górach, aby odwiedzić swojego kuzyna Joachima. Ma on przyjechać tak naprawdę tylko na trzy tygodnie, ale jak możecie się domyślić, zostanie na znacznie, znacznie dłużej, bo aż siedem lat. Jeżeli chodzi o kontekst w ogóle powstania tej książki, to musicie wiedzieć, że Thomas Mann, który zresztą w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym otrzymał Nagrodę Nobla, przyjechał właśnie kiedyś do sanatorium w Davos, aby odwiedzić swoją chorą żonę i tam wykryto mu jakąś zmianę na płucach. Zaproponowano mu sześciomiesięczną kurację, natomiast on odmówił, stwierdził, że nie może tam zostać, musi wrócić i napisać tę książkę i myślę, że jest to bardzo interesujące. Berghof jest w ogóle takim bardzo specyficznym miejscem, które jest jednocześnie portretem chorej Europy przed wybuchem pierwszej wojny światowej, a jeśli chodzi o tych pacjentów, a w zasadzie czasami miałam wrażenie gości, są to ludzie, którzy tak naprawdę na co dzień zajmują się werandowaniem, jedzeniem pysznych posiłków, plotkowaniem, mierzeniem sobie temperatury i przede wszystkim filozofowaniem. Jest to naprawdę mnóstwo filozoficznych smaczków, mnóstwo nawiązań, mnóstwo symboli, chociażby pojęcie takie jak na górze czy na dole mają ogromne znaczenie. Jesteśmy tutaj również świadkiem przemiany głównego bohatera, a jest ona wyjątkowa o tyle, że na początku Hans Castorp jest takim bardzo naiwnym człowiekiem, który oburza się, kiedy ktoś przy nim w ogóle gwizdnie, jak tak można, ale potem bardzo się zmienia i jest to o tyle ciekawe, że no wiecie, sanatorium, czyli miejsce, w którym Hans otacza się chorymi ludźmi, tak naprawdę na co dzień ma do czynienia ze śmiercią, przybywa tak naprawdę kolokwialnie mówiąc w umieralni, natomiast to jest to miejsce, w którym jakby dokonuje się jego przemiana. On się tam odradza na nowo, staje się, to było świetne. Ogólnie podczas czytania bawiłam się świetnie, ale skłamałabym mówiąc, że cały czas byłam bardzo zaangażowana, że to była fantastyczna przeprawa i w ogóle było łatwiutko. Oj, co to, to nie. Były tutaj różne ciężkie momenty, na przykład mamy tutaj dwie bardzo ważne postacie, jaką jest Nafta oraz Settembrini i w momencie, w którym już widziałam, że oni się do siebie zbliżają, zaraz otworzą usta i zaczną rozmawiać ze swoim filozoficznym bełkotem, który niekiedy był naprawdę inspirujący, ale czasami po prostu strasznie męczył, to już po prostu mówię sobie, o mój Boże, niech oni odejdą. Tak samo był na przykład moment, w którym Hans Castorp stwierdził, że teraz mu się nudzi i teraz będzie studiował medycynę, w sensie czytał książki medyczne.
I to było straszne. Albo mamy tutaj rozdział, który jest poświęcony temu, że Hans bawił się gramofonem. Więc uczulam, to nie jest książka na pewno dla niecierpliwych. Oczywiście nie jest to łatwa lektura, natomiast kiedy się za nią zabierałam, oprócz tego, że mnie onieśmielała, nie miałam żadnego pojęcia o tym, że ona jest napisana po prostu w bardzo zabawny i błyskotliwy sposób. Jestem strasznie zauroczona sposobem narracji, dlatego że mamy tutaj pierwszą osobę liczby mnogiej i mamy tutaj takie fragmenty na zasadzie: drogi czytelniku, czy pamiętasz, że Hans Castorp tego i tego dnia powiedział tak? Jeżeli nie, nie martw się, Hans też tego nie pamięta, ale zaraz ci wszystko przypomnimy. Więc połączenie tego typu narracji z tym, że czytał to Adam Ferency, sprawia, że po prostu czujemy się tak, jakby opowiadano nam bajkę dla dorosłych. Wiecie co, zastanawiam się też trochę, dla kogo jest ta książka, ponieważ kiedy spotkałam się z opiniami, że ludzie czytali ją mając piętnaście lat, myślę sobie, wow, ja mam dwadzieścia, a i tak miałam z nią niekiedy problem. Natomiast wydaje mi się, że z jednej strony czytanie tej książki wymaga dojrzałości od czytelnika, ale z drugiej strony im będziemy bardziej zbliżeni wiekiem do Hansa Castorpa, tym myślę, że ta historia uderzy nas jeszcze bardziej. Jeżeli tak jak ja wcześniej baliście się sięgnąć po Czarodziejską Górę, to naprawdę nie ma się czego bać. Oczywiście to nie jest łatwa przeprawa i nie będę wam kłamać, że jest po prostu leciutka i że połkniecie ją na jeden raz. Myślę, że przede wszystkim jest to książka dla tych, którzy mają czas, tak jak miał go Hans Castorp. Natomiast naprawdę myślę, że nie macie niczego do stracenia. Ja wam polecam audiobooka, możecie robić sobie notatki, ewentualnie przeczytać jakieś opracowania, ale myślę, że jest to naprawdę wyjątkowa lektura, która zostanie z wami na bardzo, bardzo długo, więc ja wam serdecznie polecam. I swoją drogą, czytając tę książkę, zaliczyłam ją od razu do kategorii na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, zresztą T B R wyskoczy wam tutaj u góry, ponieważ przeczytałam książkę w moim ukochanym kolorze. Także czytajcie Czarodziejską Górę. I kolejną książką, którą przeczytałam w styczniu, była Rebeka Daphne du Maurier w przekładzie Eleonory Romanowicz-Podolskiej. Jest to historia młodej dziewczyny, której imienia w zasadzie nie poznajemy przez całą książkę, co było świetnym zabiegiem. Młodej dziewczyny, która zakochuje się w takim bogatym wdowcu Maximie de Winter, wychodzi za mąż i wyjeżdża z nim do jego posiadłości w Manderley. I ogólnie ma taką nadzieję, że teraz będzie żyła szczęśliwym życiem, że będzie miała wspaniałe chwile, cudownego męża, no i ogólnie wszystko będzie w porządku. Natomiast bardzo szybko okazuje się, że są to tylko złudne nadzieje, dlatego że w całej tej posiadłości panuje duch oczywiście nie taki dosłowny byłej żony Maxima, czyli pani Rebeki de Winter, która zmarła w bardzo tragicznych okolicznościach i więcej wam już nie powiem, jeżeli chodzi o fabułę. Przede wszystkim jest to historia niesamowicie mroczna, tajemnicza i w tym wszystkim niesamowicie intrygująca. Wiem, że wiele osób miało problem z tym, żeby wkręcić się w ogóle na samym początku, natomiast powiem wam, że ja byłam zaangażowana już od pierwszych stron. Natomiast trzeba to powiedzieć, jest tutaj bardzo irytująca główna bohaterka, dlatego że ja nawet nie potrafiłam jej za bardzo współczuć. Ona po prostu strasznie irytowała mnie tym, że pozwalała sobą pomiatać, że nie miała własnego zdania. Jeżeli ktoś coś upuścił, poślizgnął się, zgubił, no nie wiem, upadł, na sto procent jest to pani de Winter. Tak samo wiecie, ja rozumiem, że ona była dwa razy młodsza od Maxima, ale nadal ona miała dwadzieścia lat, nie czternaście i nie musiała mieć na każdej stronie przypominane, że była tylko małą dziewczynką niedoświadczoną, w ogóle, że ona jest taka nieśmiała i nie wie nic o życiu. Tak samo, gdyby nie te wszystkie rozmowy o wakacjach i w ogóle o wspólnym czasie, które spędziła rzekomo z Maximem, to szczerze mówiąc zastanawiałabym się, czy to małżeństwo się nie uroiło, dlatego że po prostu no Maxim miał ją gdzieś przez większość czasu.
Ale świetnie zostało to pokazane właśnie w filmie. Ja oglądałam ten film z dwa tysiące dwudziestego roku, który jest dostępny na Netflixie. I on bardzo mi się podobał. Ogólnie nie rozumiem tego hejtu, który wokół niego panuje. Chciałabym jeszcze obejrzeć ekranizację Hitchcocka, tak swoją drogą. Natomiast wracając, chodzi mi po prostu o to, że ja nie czułam tej chemii między bohaterami, nie czułam tego zaangażowania po prostu w ich małżeństwo i w ogóle w całą tą relację. Natomiast sama książka jest naprawdę świetna, ponieważ jak już mówiłam, trzyma w napięciu, zresztą naprawdę świetnie się czyta. I muszę powiedzieć, że mimo tego, że oczywiście domyśliłam się całej akcji i całego plot twistu już na samym początku książki, to nie zmienia to faktu, że naprawdę bawiłam się świetnie i ogólnie ją wam bardzo polecam, natomiast nie jest to jakiś mój ulubieniec, nie jest jakimś zachwytem, to nie jest tak, że ja myślę o niej e, po prostu każdego dnia, ale była naprawdę w porządku. No i kolejną książką jest Pałac Północy mojego ukochanego Carlosa Ruiza Zafona w przekładzie Katarzyny Okrasko oraz Carlosa Marrodana Casasa. Jest to drugi tom właśnie trylogii Mgły. Zresztą ja już go teraz skończyłam, mogę teraz zdradzić, dlatego że w lutym na samym początku przeczytałam właśnie ostatni tom, ale o nim opowiem wam w następnym filmie. Miejscem akcji tej książki jest Kalkuta dokładnie w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku, a naszym głównym bohaterem jest szesnastoletni Ben, wychowanek sierocińca, w którym właśnie dzieciaki po osiągnięciu szesnastego roku życia muszą niestety opuścić tę placówkę i radzić sobie sami. Tuż przed wyjazdem spotyka swoją rówieśniczkę Shiri, którą zaprowadza do Pałacu Północy. Jest to miejsce zbiórek em, takiego tajnego stowarzyszenia, które stworzył razem z przyjaciółmi, em, którego członkowie dzielą się różnymi troskami, problemami, ale również historiami. No i taką tragiczną historią właśnie dzieli się z nimi Shiri, która opowiada historię swojego życia i wszyscy członkowie stwierdzają, że ona jest tak niesamowita, tak mroczna i przepełniona bólem, że koniecznie muszą odkryć, co za tym stoi. Więc jak możecie się domyślić, mamy tutaj kolejną tajemnicę, tak charakterystyczną dla Zafona. Ogólnie jest to naprawdę przepiękna książka, która jest napisana fenomenalnym językiem, który wzrusza do łez. Zresztą pozwolę wam sobie przeczytać jeden fragment, który jest naprawdę tak uroczy, że chwycił mnie za serducho. A brzmi on następująco. Przez wszystkie te lata, gdy kierował szkołą Saint Patrick's, Thomas Carter nauczał w niej również literatury, historii i arytmetyki, z zadowoleniem kogoś, kto nie będąc ekspertem w żadnej dziedzinie, zna się po trochu na wszystkim. Jednego tylko nie zdołał nauczyć swoich podopiecznych – żegnać się. Rok po roku przyglądał się twarzom uczniów, na których malowała się nadzieja i obawa zarazem, wiedząc, że już wkrótce w majestacie prawa wyfruną oni spod skrzydeł prowadzonej przez niego instytucji. Kiedy tak patrzył, jak opuszczają mury Saint Patrick's, przychodziły mu na myśl niezapisane książki. Jego zadaniem było wypełnić treścią pierwsze rozdziały owej historii, ale nigdy nie było mu dane ich dokończyć. To nie jest piękne. Słuchajcie, jest to moja szósta, w sumie już siódma z tą książką, którą przeczytałam kilka dni temu. Jest to moja szósta, siódma książka Zafona, więc tak naprawdę jestem w stanie już zrobić sobie bingo i odhaczać te same motywy, tych samych bohaterów i wszystko inne, ale nie zmienia to faktu, że jest to mój ukochany mm, autor i te książki są po prostu wspaniałe. Ale myślę, że gdyby to była moja pierwsza przygoda właśnie z Zafonem, byłabym zakochana. No ale wiecie, Cmentarz Zapomnianych Książek i Marina podniosły bardzo wysoko poprzeczkę, więc no na ich tle ta książka wypada po prostu słabo. Jeżeli chodzi o taką jedną rzecz, która mnie dosyć rozdrażniła, to powiem wam o tym teraz. Jeżeli nie chcecie o tym słyszeć, to przejdźcie do tego fragmentu, bo to będzie mały spoiler, który zaczyna się za trzy, dwa, jeden. Chodzi mi o zakończenie. Mianowicie mamy tutaj bohatera, który kieruje się pewnymi pobudkami i robi pewne okropne rzeczy. Ogólnie wszystko, co robi, jest trochę wątpliwej moralności, no ale dobra.
W każdym razie chodzi o to, że on naprawdę dopuszcza się okropnych rzeczy i nie ma problemu, żeby odbierać komuś życie, nawet jeżeli to są bliskie mu osoby, i w momencie, w którym dochodzi do konfrontacji i już ma się stać to, co ma się stać, nagle ktoś do niego mówi, ale to przecież dlaczego ty taki jesteś? I on wtedy stwierdza, okej, to ja taki już nie jestem. Ogólnie no teraz trochę cynicznie do tego podchodzę, bo w ogóle to było naprawdę przepięknie opisane i, i tak dalej, ale no miałam takie, dlaczego tak się stało? Czy nie można było tego jakoś inaczej rozwiązać? Także to mi się nie podobało, ale teraz już przejdźmy do sekcji bez spoilerów. Jak już mówiłam, nie jest to książka wybitna, natomiast ja nie miałam też wobec niej większych oczekiwań, po prostu rozdzielam troszeczkę doskonały cmentarz zapomnianych książek od tej serii młodzieżowej, chociaż Marina wpasowuje się jednak e, bardziej ku tym fantastyczniejszym. Natomiast, no wiecie, ona po prostu była okej, nie była jakaś fantastyczna, nie była też zła, po prostu taka okej, ale bez szału. Jeżeli chodzi o kolejną książkę, był to reportaż, który jednocześnie był wyzwaniem e, właśnie na ten rok, e, który czytałam właśnie w formie e-booka na czytniku, e, a było to Tu jest teraz twój dom, adopcja w Polsce. Marta Wroniszewska skupia się tutaj na adopcji, tym samym oddając głos różnym ludziom, nie tylko adoptowanym w dzieciństwie, ale również rodzinom adopcyjnym, rodzinom biologicznym, którzy na przykład stracili prawo rodzicielskie, ale również pracownikom różnych takich placówek opiekuńczo-wychowawczych. Jest to reportaż, który podejmuje naprawdę bardzo trudny, bolesny, ale niezwykle ważny temat, który muszę powiedzieć, że jest niesamowicie przystępny, to znaczy edukuje w tak przystępny sposób, że naprawdę wyniosłam z niego wiele interesujących informacji. W sumie powiem o nim bardzo krótko. Według mnie jest to naprawdę świetny reportaż, ja nie mam mu absolutnie nic do zarzucenia i myślę, że jest to naprawdę niesamowicie interesująca pozycja, którą polecam z całego serducha. Kolejną książką, którą przeczytałam w styczniu, jest Cały ten czas Hani Czaban, czyli książka, którą otrzymałam od wydawnictwa Windia, za co oczywiście bardzo dziękuję, że mogłam w ogóle zaznajomić się z tą premierą. I jest to taka dystopia młodzieżowa, która opowiada o pętli czasowej, dlatego że dokładnie od pięciu tysięcy czterystu sześćdziesięciu dziewięciu dni mamy dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące sto szóstego roku. Jest to historia, którą poznajemy z dwóch perspektyw. Przede wszystkim mamy tutaj Mar, która chce odkryć, co się stało z jej rodzicami, czy oni w ogóle naprawdę istnieją i co się z nimi dzieje. Z drugiej strony mamy tutaj Artela, młodego chłopaka, który jest takim wynalazcą, naukowcem, który w swoim garażu ma bardzo ciekawy wynalazek i chciałby się dowiedzieć, jak on funkcjonuje. Dlatego oni właśnie łączą swoje losy i stwierdzają, że wyruszą razem właśnie w podróż, żeby zdobyć swoje cele. Wiem, że nie jest to najważniejsze, natomiast już na wstępie chciałabym powiedzieć, że to wydanie jest absolutnie zachwycające, dlatego że ma twardą oprawę, w ogóle przepiękną okładkę, jest w kolorze fioletowym, więc ja po prostu jestem w niebo wzięta, ma barwione brzegi, a do tego rozpoczęcia właśnie rozdziału wyglądają naprawdę fenomenalnie. W ogóle jeżeli chodzi o pracę redakcyjną, ona jest doskonała. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ostatnio właśnie trafiając na różne recenzje tej książki, mam wrażenie, że większość osób na BookTube i Bookstagramie jest nią zachwycona, w ogóle nie widzi żadnych błędów i po prostu, że jest doskonała. No ale ja te błędy widzę. Przede wszystkim z takich subiektywnych aspektów nie polubiłam głównych bohaterów, dlatego że o ile Artel był jeszcze w porządku, tak Mar mnie strasznie irytowała. W ogóle nie byłam zaangażowana w ich losy i szczerze mówiąc, gdyby coś im się stało, to pewnie jakoś to by mi uszło koło nosa. Natomiast um, w pewnym momencie, kiedy nasi bohaterowie się rozdzielają, miałam wrażenie, że oni też mają trochę gdzieś swoje losy nawzajem, w ogóle nie interesują się tym, co się stało z tą drugą osobą, także to było trochę dziwne. Tak samo Wiecie co, ja miałam wrażenie, że ja po prostu nie rozumiałam tego świata. Nie rozumiałam, co nim kieruje, może po prostu tego nie wyłapałam. Natomiast wiecie, mamy tutaj motyw pętli czasowej, ale nie takiej pętli czasowej, że czas się cofa, w ogóle rano się budzimy, nie wiemy, co robiliśmy poprzedniego dnia i powtarzamy te same czynności. Absolutnie nie. Tutaj mamy motyw wielkiej burzy, która sprawia, że właśnie z uderzeniem pioruna jakby cały dzień się resetuje, jakby dni w kalendarzu nie uciekają i, i w sumie to tyle mniej więcej. W każdym razie było to dla mnie o tyle dziwne, że skoro mamy tutaj motyw pętli czasowej, ale w zasadzie jakby oni nie cofają się do tego dnia, w sensie no budzą się i żyją dalej i jakby pamiętają, co robili wczoraj i przedwczoraj i ogólnie jest wszystko spoko. To po co to wszystko? W sensie, może to zabrzmi cynicznie, ale dlaczego oni po prostu nie żyją dalej, nie starają się jakby odbudować tego świata, no i po prostu funkcjonować na nowo? Tak samo nie rozumiałam tego, że skoro ludzie tutaj tracą pamięć, to znaczy nie pamiętają tego, co było przed tą pierwszą burzą, to dlaczego znają swoje imiona? Dlaczego potrafią mówić i czytać? A przede wszystkim, skoro nie są w stanie pojąć, czym jest na przykład temperatura, nie wiedzą, czym jest pora roku, nie wiedzą, czym jest staż i tak dalej, to dlaczego potrafią czytać, jak już mówiłam? Dlaczego znają się na odpalaniu samochodów albo w ogóle są naukowcami? To było dla mnie trochę dziwne. Tak samo nie wiedziałam, czy tutaj w tej książce jest elektryczność, albo co rośnie, a co nie, bo z tego co wiem, włosy tutaj nie rosną, ale z drugiej strony można uprawiać rośliny. No nie wiem. Miałam też taki problem, że w momencie, w którym nasi bohaterowie wpadali w tarapaty, nagle pojawiały się nowe postacie, które nie wiedzieć czemu, często ryzykując swoje życie, po prostu im pomagali, a potem znikali i w sumie nie wiedzieliśmy, co się z nimi dzieje. Więc no, no nie wiem, dlaczego tak się stało. No i ostatni aspekt, zakończenie. Mam wrażenie, że to zakończenie było nieco pospieszone, dlatego że tak naprawdę akcja rozwiązywała się na ostatnich kilkunastu stronach, ale mamy tutaj otwarte zakończenie. I oczywiście to jest kwestia bardzo subiektywna, bo są i zwolennicy, i przeciwnicy właśnie takiego zakończenia. I o ile mi takie właśnie zakończenie nie przeszkadza, to tutaj miałam wrażenie, że ta akcja jest po prostu ucięta przed rozwiązaniem momentu kulminacyjnego i jest to o tyle dziwne, że nie będzie kontynuacji. Więc no nie wiem. <laughs> Ale pomijając już moje czepialstwo, musicie wiedzieć, że jest to debiut literacki siedemnastolatki, więc Haniu, wiem, że tego nie oglądasz, ale jeżeli jakimś cudem kiedyś to obejrzysz, chciałabym Ci bardzo serdecznie pogratulować, ponieważ wydanie swojej książki w tak młodym wieku jest naprawdę ogromnym sukcesem i mam nadzieję, że jesteś z siebie dumna, że dalej będziesz spełniać swoje marzenie i przede wszystkim, że nigdy się nie poddasz i dalej będziesz robiła to, co kochasz. No nie wiem. Ale jak już wspomniałam na początku, absolutnie nie jest to zła książka. Oczywiście ma kilka nieścisłości i kilka rzeczy, które mi się po prostu osobiście nie podobały. Natomiast przede wszystkim musicie wiedzieć, że widać, że Hania naprawdę przykłada bardzo dużą wagę do zdań, które pisze, dlatego że one są naprawdę skonstruowane z wielką starannością. Poza tym było tutaj mnóstwo bardzo fajnych momentów. Ona jest strasznie lekka, taka niewymagająca. Niesamowicie szybko się ją czyta i myślę, że jest idealna właśnie chociażby na zastój czytelniczy albo na jakiś taki bardziej intensywny czas w życiu, na przykład podczas sesji. Natomiast no nie podobała mi się, ale to raczej wynika z tego, że po prostu nie jestem targetem. Myślę, że po prostu najlepiej będzie, jeżeli sami ją przeczytacie i się przekonacie, czy ona jest po prostu dla Was. I kolejną książką, którą dostałam, Tym razem od wydawnictwa M G, za co oczywiście ponownie bardzo dziękuję. Jest książka Charlotte Bronte, czyli Profesor, a tłumaczyła ją Katarzyna Malecha. Jest to historia opowiadająca o losach młodego mężczyzny Williama Crimswortha, który wbrew oczekiwaniom całej swojej rodziny postanawia zmienić całkowicie swoje życie, więc wyjeżdża do Brukseli, aby tam objąć właśnie posadę tytułowego profesora. I w sumie nie chcę wam więcej mówić o fabule, dlatego że sama książka jest naprawdę bardzo cienka, więc nie chcę za dużo zdradzać. Ponownie o tym wspomnę, wiem, że nie jest to najważniejsze, natomiast jest to już trochę z mojej strony zboczenie zawodowe, ale pomijając fakt, że w opisie jest literówka i znalazłam kilka błędów ortograficznych, co prawda nie jakoś rażących i myślę, że większość osób nie zwróciłaby na to uwagi. Natomiast pomijając te aspekty, to jest to książka, która jest wydana przepięknie, okładka jest tak cudowna, że naprawdę się nią cały czas zachwycam. Ponadto na półce prezentuje się jeszcze lepiej. Ale wracając do samej fabuły, mamy tutaj motyw, który ja uwielbiam, to znaczy motyw szkoły, ale również relacji uczeń-nauczyciel i to było świetne. Mamy tutaj naprawdę mnóstwo bohaterów i każdy z nich był na swój sposób wyjątkowy, ale i tak moje Mamy tutaj mnóstwo wyjątkowych postaci i każda z nich jest wyjątkowa na swój sposób. Natomiast moje serce skradła zdecydowanie Frances, dlatego że była kobietą, która pomimo przeciwności losu nie poddawała się, cały czas walczyła o edukację i o to, żeby być po prostu samodzielna. Ten wydźwięk feministyczny naprawdę był świetny. Niestety czuć, że jest to pierwsza książka tej autorki i mimo tego, że naprawdę bardzo przyjemnie się czyta, to niestety trzeba powiedzieć, że jest to książka, która jest po prostu nudna. I o ile nie przeszkadzają mi nudne książki, to wiem, że dla wielu będzie to ogromna przeszkoda, bo w niej zasadniczo niewiele się dzieje. I o ile uważam, że dla fanów twórczości siostry Bronte jest to naprawdę wyjątkowa pozycja, która jest zdecydowanie warta przeczytania, to raczej nie nastawiałabym się na nie wiadomo jak fantastyczną lekturę. Myślę, że najlepiej podejść do niej po prostu z otwartą głową, tak jak ja. Przynajmniej się nie zawiedziecie, bo jeżeli będziecie porównywać ją po prostu z dziwnymi losami Jane Eyre, to możecie się rozczarować. Ale ogólnie było naprawdę bardzo w porządku, tylko no po prostu nudno. To już wszystkie pozycje, które przeczytałam w zeszłym miesiącu. Jeżeli czytaliście którąkolwiek z nich, to oczywiście jak zawsze koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy czytaliście, czy planujecie, czy wam się podobała, czy też nie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w następnym filmie, także do zobaczenia, cześć!